An elegant weapon for a more civilized age.
Inteligentny, że ja pierdziu.
<laughs> Witam was z tej strony Lox, a to jest kolejny odcinek z serwera ATS UNK. I mnie kurde denerwują muchy.
<laughs>
Michał, przywitałbyś się.
Cześć.
No.
Ty przecież zawsze nas przedstawiasz, ale jak nie, to nie. Się wypchaj.
Sam się przedstawię. Rewolucja w świecie MC.
Mamy Denes.
A mamy Denes, tak. Znaleźliśmy Denesorę. Aczkolwiek kilka światów robiłem i wszystkie się rozpadały. W końcu mi się udało zrobić jeden świat, w którym je chyba teraz...
O, mamy pełno.
O, jestem. Jestem, tylko coś... O, dobra, okej. No.
Wiesz co, te turtle to powinny rozstawiać za sobą jeszcze świeczki.
A wiesz, że to jest możliwe?
Wiem, tylko trzeba program napisać.
Dobra, odnośnie tego Mystcraftowego świata z Denesore, o, widzę tam Michała się tłucze.
No chodź tutaj pomóż, a nie.
Jest to świat z jedną kartą Mystcraftową. Pff, wyglądasz jak Jezus, wiesz. <laughs>
Nie dziw się. A, ty masz z Fire Aspectem. Dobra, ja sobie pozbieram tutaj dirt. I idź tam się tłuc, ja będę rozstawiał świeczki. Edzio. Edzio.
Edzio, pedzio. Zostawię świeczki, bo te turtle to poniosło.
Poniósł je melanż. Wow. Czekaj, bo ja zginę. Jezu, czym ja tam
Nie zginiesz.
Wow, tutaj się zatrzymały. O, diaksy.
O, diaksów jest tutaj. Właśnie chcę pokazać, jak to wygląda. Jest tylko jedna karta Mystcraftowa. Czekaj, ja mam Fortunę 3.
Masz. To dobrze. Ja sobie tu wykopę trochę.
Po prostu wszystko się gęściej generuje. <gasps> Stary, jaką my tu mamy ładną spawnerkę.
Czekaj, bo co tam jest? O, tutaj też są diaksy. Gold, to, to.
<gasps> Spieprzaj!
Co?
No, creeper mi tu będzie wybuchał w tym trującym jeziorku.
Forsa tu trochę dostało się.
Wiesz co? Trochę tutaj dropu naspadało. A, poświęcę się.
Ile ty tych trutli tu dałeś, mówisz?
4.
A to gdzie jest jeszcze jeden?
No i jak? Nie są wszystkie 4.
Tego to poniósł dopiero melanż.
Możesz je pościągać.
Ale tu mają strasznie dużo itemków. Czekaj, bo sobie muszę...
To trzeba pozbierać. Jezus. Dobra, muszę te DNA powrzucać. No, wracając do tematu, bo tak zaczynam i nie kończę, bo nie mogę skończyć. Jest jedna karta Denesore wsadzona, tylko że przy większej ilości tych kart po prostu nam się serwer rozsypywał. Znaczy nie serwer, przepraszam, świat się rozsypywał. Też tak mówię.
Dobra, muszę te DNA powyrzucać, bo one do niczego nie są niepotrzebne. Póki co.
Dobra, ja rozwalam turtle. Powoli, powoli, bo się rozpitałem.
Dobra, ten mózg sio, węgiel sio, łuk sio, strzały sio.
Nie. No chodź tutaj, pomóż mi pozbierać drop.
Idą. Gadu, gadu, szmatu, szmatu, a to nie miało być tematem odcinka. Co mam ci pomóc pozbierać?
No tego kobla. I resztę.
Wiesz co, po kobla mnie przysłałeś. Dobra.
No. Dobra, gdzie mam ustawić te turtle, żeby znowu...
Chodź gdzieś tam na początku.
Raz.
Forsa możesz kopać, bo się przyda.
Jak one mają być ustawione?
Chodź tam, tam, Michał, do przodu, wcześniej będziemy zasuwali cały czas za nimi taki kawał.
Tu. Gdzie tam do przodu? No dobra.
No na sam początek, koło książki.
Jaki one duży obszar kopią? Się tak zapytam.
3 po szerokości, 2 wysokości.
Mhm.
I ten, no. I co miałem mówić?
Nie wiem.
<laughs> Stwierdziłem, że jednak stać nas na metafabrykator.
Znowu wpadłeś.
Nie wiem jeszcze jak z energią, ale Michał nad tym pracuje. Poleciłem mu, mojemu Robinowi. <laughs>
No i... Tak, ze strzałą w czaszce.
I w dupie. Nie w plecach. <laughs> Wszędzie masz strzały.
Nie. No wiem, no. Czekaj, tu. Tu, 1, 2, 3, czyli tu. Odsuń się.
Tak, i teraz tak. Tu, o! Możesz im dać po pół staka węgla, nie potrzeba więcej. I program wpisz tunel przez 2N spacja 100 na przykład. Tunel 100. Dobra, to ja wpiszę w tego.
Tunneling.
T U N N L 100. Tylko nie mam węgla.
Ja mam.
No to włożę do tego turtla. O, tu.
Do tego też?
Mhm. Dobra, poszły. Poszły, który pierwszy?
No, ten na dole. O, jest trochę lapis. O, ja sobie będę szedł za nim i będę sobie świeczki stawiał.
No, można i tak. Dobra, a ja wrócę tam na nasze miejsce. Rozpakuję się ze zbędnych rzeczy. Czyli z większości. O, mam tą spoiler bag. Ciekawe, jakie niespodzianki nam przyszykowali. O, 4 knowledge fragmenty, 1 stone, papier, a stone zbugowany. Żadnej rewelacji. A ten stone jest zbugowany. Jego tak naprawdę nie ma.
O, pokażę wam, że go nie ma. O, Q, tak, nie ma. I go nie było. Dobra. Żeby zrobić to, co mamy zrobić, czyli metafabrykator, potrzebujemy w sumie 5 iridium, o ile się teraz nie mylę. Wkładamy je do kompresora, wychodzą nam iridium ingoty, a z kolei te iridium ingoty wkładamy do plate breeding, nie, plate, no, plate bedding machine. I mamy 5 iridium plate'ów. Tak, sprawdźmy. Iridium. Mam akurat 9. Myślę, że to chyba już będzie to. Zobaczmy metafabrikator, tak? Michał, na gwałt musisz robić tą elektrownię z geotermalek.
No, ale to te iridium plate'y.
Metal fabrikator.
To nie są te iridium plate'y, co ty patrzysz.
Aha, bo ja muszę... Oj, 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 to jednak nas nie stać. <laughs> O kurde.
Aha. To jak ci wczoraj mówiłem, to nie, bo się ostro kłóciłeś ze mną, że to jednak jest to. Chodź tutaj z tym twoim prokilofem, bo mam diaks.
To kopaj.
O,
Ale tak czy siak będziemy potrzebowali Tungsten Plate'y, więc zaczniemy powoli. Iridium Plate i Dark Ash.
o, ale tutaj było dużo tych diaksów. O, jest jeszcze.
Czekaj, nie wierzę. Sprawdzałem to 5 razy.
No widzisz?
Iridium...
A ja sprawdzałem i...
I dupa.
No, blada.
No fuck.
Jak tam kopanie?
To mamy na połowę. Nawet nie. Dobra. No to w takim razie tematem będzie Industrial Blast Furnace, który kraftuje się w tenże sposób. Jak widać, można wkładać induction smeltery, induction furnace, kto co woli. Ja zrobiłem z induction smelterów. No i są potrzebne jeszcze takie heating coile, które z kolei robimy w... No, Michał, w... No.
Heating coile? Czekaj, kopronikiel?
Kopronikiel, tak.
Crafting table robimy.
Nie, w rolling machine.
A jak nie crafting table, to rolling machine, no tak.
Właśnie. Ale to akurat dwa są, ale to się daje.
Ale to jest akurat z GregTecha, bo je się robiło kiedyś w crafting table.
Tak, tak, tak.
Kiedyś.
No, w ten sposób robimy, jak widać.
To były piękne. Wiesz, one będą kopać ten tunel.
Nie mam pojęcia, gdzie wstawić ten Industrial Blast. Tutaj będziesz robił, Michał, elektrownię. Ja ci tu przygotowałem pomieszczenie na
A jak kopę diaks?
geothermal generatorach. I I będziesz ciągnął kabel.
To trzeba jeszcze trochę pomp zrobić w neterze.
No, powiem ci, że na 20 tych to albo zrobić pół staka, no to te 3 pompy trzeba postawić.
No, ze trzy, tylko tak wiesz, w odstępach tak 10 kratek od siebie najlepiej.
No albo w trzech losowych miejscach.
Nie.
Dobra, powiedz mi, gdzie on ten Industrial Blast Furnace, bo on mi zajmie trochę kratek.
Nie. No to ustaw go tak, żeby od czterech stron można było do niego podpiąć coś.
Od 5.
Od czterech.
2, 3, 4, a z przodu?
Noż kurczę, słuchaj, możesz tylko w jednym miejscu podpiąć z każdej strony, nie?
Aha. No masz.
No.
Góra, dół, lewo, prawo, przód.
Lewo, prawo, przód, tył. Nie rozumiesz.
<laughs> Nie. A czemu góra? No dobra, nieważne.
Ale aha, czekaj, blast... No dobrze mówię, bo tam musisz podpiąć taką
No on ma za sobą ten, wiesz co, to zaraz zrobię.
lodówkę taką. 3 na 3 na 4.
Lodówkę.
No bo to jest lodówka.
<laughs> No kurwa, ciekawe, czy kiełbasa w niej będzie.
Wiesz, musisz otworzyć, poszukać.
Ja bym go tutaj wstawił, tu by mi pasował, ale to muszę przerobić.
Jak masz tą lodówkę, to z czterech stron możesz podpiąć tylko Blast Furnace'a, nie?
Dobra, srał to pies, podłączenie się zrobi tego inaczej. Tu.
Ja śledzę turtle.
Śledź turtle.
A co to jest za blok taki śmieszny?
Nie wiem, ja muszę wykopać pomieszczonko takie.
No, co to jest? O kurde, chyba się. Time Twister, co to jest za coś?
A to jest taki negatyw.
Negatyw czy buff?
Znaczy, nie wiem. W sumie.
Mhm.
To jak przechodzisz koło uranium, to dostajesz to. No.
Tak? O, a ja teraz nie przechodzę.
A uranium musisz zbierać koniecznie.
Bo...
Bo Eniu prawdopodobnie doinstaluje nową modyfikację.
Jaką?
A już ci mówię. Reaktor, który wytwarza Minecraft Joule.
No. O kurde, ty, to powiem ci, że no...
Zrobił reaktor taki dość duży, który wytwarzał 1200 Minecraft Joule.
Jest... No. O kurde, ty, ale...
Ale największą formę tego reaktora, jaką można zrobić, to największa forma była około 9 razy większa od tego, co on zrobił.
Ej, to ja to zrobię.
Wiem, jak on doinstaluje. Bo na razie to jest alfa, beta, alfa, <laughs> alfa, beta, alfa łamane przez beta wersja.
Golda kopać?
Co?
Kopać golda, czy nie?
A ty możesz żółwią zostawić, czekaj.
Ale to akurat jest gold w innym miejscu.
Dobra.
Żółwie to tam nie mają nic do gadania.
Okej.
Pokaż mi się żółwie.
Mamy tego no, Industrial Blast Furnace'a.
O, masz deksik. No.
Zrobiłem go tylko specjalnie. Tak, wiem, migasz mi, że nie masz energii, ja to wiem. Na razie to ja przygotowuję ci te pomieszczenie.
Wiesz o tym, że do niego się podpina MFA?
A po co?
No, pod Blast Furnace'a, bo wiesz. Wybuchnie.
Jak dam mu 32 napięcie, to wybuchnie?
No nie, no a tak to za MFZ.
No, można.
Gdzie jak to tutaj nieźle jest.
Dobra, bo to będzie mi potrzebne.
Lox. Mam taki postulat postawić query.
Czekaj, bo zrobiłem sobie plecak z tej modyfikacji, której nie mam pojęcia, jak się nazywa. To nie pytajcie mnie.
Pak, pak.
Nie, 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 nie. Knaspak się nazywa i heater canister mam, że mam jedno serce więcej. No. Dobra. Potrzebujemy zrobić teraz tak. Jak to się nazywało? Zawsze zapominam tą końcówkę tego. Lodówki, bo tam są trzy, tą ze stali będę robił.
Czego?
Kasik, właśnie kasik.
Maszynę kasy. O, widzisz, jeszcze, ja widzisz, ja kopę pod żółwiami i diaksy znajduję.
Właśnie. Mamy trzy rodzaje tych lodówek, z trzech materiałów możemy zrobić. Standardową, Reinforce i Advanced Machine.
Tak, zrób różowe, to będziesz koksem.
No nie, różowe przy naszych dochodach to nie.
Przy naszym surowcu.
Chrome plate'y trzeba zrobić, które na dzień zrobimy.
Są.
Ale zrobimy Reinforces. One się różnią temperaturą, do jakiej piec mogą rozgrzać, nie?
No.
Znaczy rozgrzać. Właściwie patrz, no, niby to są lodówki, ale piec, no.
Nie, to nie są lodówki, to są takie pojemniki cieplne.
No.
Nie wiem, jak to nazwać. Ja to nazwałem lodówka, bo wygląda jak lodówka.
To są, no, wygląda jak lodówka, widzisz. To są radiatory. O, tak to nazwijmy.
O, dobrze. Albo nie, to może nie radiatory, bo to jest taki pojemnik cieplny.
Dobra. Ich będę potrzebował. Dziękuję.
32.
32? Dlaczego? Dwa miejsca wolne w środku.
No 9 razy 4. A no tak, to 30?
Nie, nie, 9, 9, masz 8.
Czekaj. 30, 34, nie 32.
34 właśnie.
O, widzicie, to jest jak ja liczę już dzisiaj.
Steel plate'y. Steel plate'y uzyskuje się właśnie w tej maszynce do robienia plate'ów. Te craftingi powinniście znać to. Aha.
Turtle zostają zasypane przez gravel.
Nie to, nie to. Fuck.
Jak się ory, jak się ory, jak się ory.
To. Powiedz, że dzięki, że wykorzystałeś wszystkie carbon plate'y.
Przecież włóż, żeby się robiły, no proste.
Zamówię sobie.
No.
Ha, tylko czy jest węgiel przepalony?
Musi być przemacerowane.
Wow, mówię ci, Lox, ile tu jest jaksiorów.
Dobra, to chwilę potrwa, więc za chwilę wrócimy. Okej, robiłem trochę rzeczy. Trochę się craftingi pozmieniały, na przykład machine block. Już nie zrobimy z ułożeniu 8 refinerowanych żelaza. Eniu nam ułatwił grę, w cudzysłowie. No, wam pokażę o taki o fajny craftingik, tak, trzeba Refined Iron Plate zrobić. Oczywiście nie jest jakiś żaden specjalnie wielki problem, bo potrzeba do Plate Bending Machine włożyć Refined Iron. A Refined Iron to już tam bez problemu przepali się. Okej, ale czekaj.
Tylko żeby to szybciej działało.
Okej. A czegoż ci brakuje znowuż, drogi przyjacielu? Kirkutków ci brakuje. O Jezu. Jaki on jest głupi. Ej, ty byłeś po ten glowstone?
No byłem, przyniosłem 1,5 staka glowstone'u.
Jezu.
Co?
Nic, bo nic nie ma. No, gdzie nie to?
Trzeba było włożyć kryształy do Denezore i tyle. Żeby mi się turtle zatrzymały.
Trzeba je mieć, żeby je włożyć.
Ty, bo tu będzie za chwilę Saigon jak się...
Wow. Wiesz co, normalnie powala mnie to wszystko.
Czemu? Tu są jeszcze diaksy nad tym turtlem, więc ja sobie je wykopię i zaraz idę do domciu.
Bo kable muszę zrobić.
Przecież masz diaksów pełno.
Nie te. Cii.
No ja wiem, że ty byś już chciał superkonduktor, te, które, wiesz, przenoszą mega ilość wszystkiego, ale niestety no.
Robię na zapas, bo później będę się wściekał, że nie mam.
Tak, ja i tak ci zużyję.
Zatłukę.
To...
Nie dość, że raz na ruski rok wejdziesz.
No wiesz, no, sesja, wypadałoby się coś pouczyć wreszcie.
A, wypadałoby. Dobra, narobiłem tego trochę.
No, jak się student nie uczy przez cały rok, to teraz trzeba zapierniczać, nie ma, że boli.
Jak mówiłeś coś o glowstone'ie,
To już go nie ma.
to już go nie ma. Okej, mam 36, tyle nam starczy. Idziemy zrobić lodówkę. Lodówkę robimy, jak to Michał mówi, lodówkę, w podobny sposób jak Blast Furnace'a. O, czyli tak. Tutaj też zrobimy kwadracik. No, kwadracik to miał być, a nie jakiś tam nie wiadomo co. Po prostu dookoła wypełniamy. Tak jak widać, tak, tak. Środek zostawiamy pusty. O. Co nam mówi? No, mówi, że jest ok. Tylko nam mówi, że Michał nie zrobił elektrowni i nie mamy prądu.
Ale to się zaradzi. <clears throat> Nie ma z tym takiego problemu wielkiego. Musimy wziąć sobie nasze fibry, których mamy trochę. I musimy teraz zrobić, czekajcie, jakiś bridge. Bridge'a to miałem na pewno. Bridge. Jeden jest bridge na pewno. Do tego był... Tak, jest BC Consumer. Bardzo dobrze. I LV. Mamy akurat LV, to podłączymy LV. Chociaż tam medium mógłby być, nie?
Mhm.
Ale damy LV. Później zamienię sobie go na medium.
A ja zrobię plejty przynajmniej te na żądanie, bo niestety Lox nie zrobił.
No nie zrobiłem. Ja tu mam ważniejsze rzeczy. Muszę tungsten plate'y zrobić. Tungsten ingoty. Dobra. Muszę się dostać tu pod spód.
Kurde, ale ten GregTech to tak teraz dowalił, że szok. Nie da się nic łatwiej zrobić, tylko trzeba cisnąć.
No, wszystko cisnąć. Dlatego to Denisole nam się jak najbardziej przyda.
Czekaj, bo teraz...
Czekaj, bo jest tak. BC Consumer postawię sobie tutaj. Tak. Bridge dam tu.
Co trzeba do circuita? Force ingot, ale force ingota mi nie potrzeba.
Dobra, tak, tak.
Kabelki redstone.
Tak, tak. Na razie zrobimy tak, żeby po prostu tylko to podłączyć. Ja mi się wydawało, że miałem konduktywy przy sobie. Au, au, aż trzy. Normalnie rządzę.
Z czego się robi machine block?
Powiedz mi, Michał, że jeszcze konduktywy mamy zrobione. A tu mam. Hehehe. No to mi są niepotrzebne. Ciach, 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 ciach. Wracać do mnie. Wszystkie. Ale zobaczę, czy jeszcze nie ma, bo to 7 będzie mało. Conductive. Spoko. Zapas jest. Wiadomo, kto craftował, jaki jest zapas, nie, Michał? Halo. Michał. O, chyba ma najazd na pokój. Krzyżacy wpadli. Dobra, to teraz musimy tylko jeszcze naszą tą elektrownię odpalić, którą właśnie żeśmy robili w poprzednim odcinku. I teraz nam się bardzo ona przyda. Pach. Jedziemy z koksem. I mamy, na pewno mamy energię. Ha. Coś tu brakuje, coś się dawało.
Coś się dawało, ale zaraz sprawdzimy, co się dawało. Tungsten plate z tungsten ingotu, który się robi w Industrial Blast Furnace. Ok. Michał, nie działa. Lodówkę zrobiłem dobrze. Nie działa. Czy ja tutaj dobrze zrobiłem to? Czekajcie, wezmę te bridge. To jest co? Producer, ok. Consumer. Producer, więc powinno działać. 0. What the fuck? Co? Jak 0 Minecraft Julie? Hej, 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 hej. Czekajcie, może ja złego postawiłem tutaj. Tego bridge'a. Nie no, BC Consumer. O co mu chodzi?
Wróciłem.
Uwielbiam takie sytuacje. Chodź tu, Michał. Do pomieszczenia technicznego pod...
Już czekaj. Pod, no właśnie, pod gdzie? Aha, już wiem gdzie.
No tu działa normalnie. No, haha.
Gdzie ty jesteś? Jak ja tu mam wejść?
Naokoło.
A czekaj, a bo tam się wchodzi inną stroną, no właśnie.
Czy ty możesz mi powiedzieć, czemu to dziadostwo nie działa?
Chciałeś powiedzieć inaczej. Czemu? Co nie działa?
No, zobacz. Nie pochłania żadnej BC energii. Nie, dobrze są poprzekręcane.
Okay. A czy tutaj masz...
Tu jest wyjście. Tu jest wyjście. Tu jest wyjście.
Wiesz co, consumer? A to jest producer na pewno?
Tak, no przed chwilą sprawdzałem.
A czy jakieś tam to urządzenie ci pobiera energię? No, jeżeli nie produkuje, to znaczy, że urządzenie jest naładowane.
Ale nie przetwarza mi tego dusta.
Sprawdzałeś? A włożyłeś tungsten dust i jeszcze do tego trzeba coś dołożyć chyba, nie?
Nie. No właśnie patrzyłem w crafting.
Czekaj, już ci sprawdzę. Co ty chcesz? Tungsten ingot?
Ty. A to jest ten W. Nie wiem, czy to będzie... Dobra.
No dobrze, to jest ten. Tungsten dust. No jest, tungsten dust.
Ale lama na odcinku.
Industrial Blast Furnace. No co jest? <laughs> Aż normalnie czekaj, aż zwątpiłem, wezmę, wrzucę. A podstaw tutaj MFE.
To muszę tamto ściągnąć.
O, ty, ja tutaj znalazłem jeszcze jakieś pomieszczenie. Kurde, no. Ja tutaj dawno nie byłem w takim razie.
No właśnie to pomieszczenie dzisiaj zrobiłem. Specjalnie dla ciebie, żebyś miał gdzie zrobić elektrownię.
No właśnie. Dobra, ściągnę to MFE. Hop. Hop.
Tyle energii poszło się.
Czemu?
Nic, jak nam nie wyjdzie, to po prostu...
O, tam.
<clears throat> Ach, Michał nie wie, którędy ma zejść. Ciao, ciao, ciao.
Czekaj, nie tędy, tędy.
Nie tędy.
No tędy mam zejść.
Chyba że se przebijesz.
Kurde, znowu nie w tę stronę. Nie, bo to jest strasznie pogmatwane to wszystko. Dobra, uwaga. Rozwalam kabla. O właśnie, o to mi chodziło. Kładziemy MFE. I teraz tu ładujemy. I teraz... No i nie przetwarza.
Enek, co żeś kurwa zepsuł?
<laughs> Czekaj, tutaj tungsten patrzy, jak się robi tungsten.
Dobra, my to rozkminimy. To będzie na tyle w tym odcinku. Fail za failem. Faila pogania. Po prostu przyszedł Michał i wszystko się rozmyło jak chmury na niebie.
Ale wiesz co, a ja jednak wezmę tutaj, przyniosę węgiel i zobaczę, czy z węglem będzie działać.
Dobra, ja się z wami żegnam w tym odcinku. Nie wyszedł on tak, jakbym tego oczekiwał, no ale cóż no, czasem tak bywa.
Ja się też złapię.
Także do następnego, myślę, że w następnym coś kreatywnego zrobimy. Masz taką nadzieję, Michał?
Nadzieja matko głupich.
Dobra, jest już tak późno, że ja ledwo widzę na oczy, także cześć, czapka. Subskrybujcie, dawajcie łapeczki, piszcie komentarze, wtedy ja wiem, że wy jesteście i oglądacie. Cześć, na razie.